I czemu ja poleciałem? Czemu żeś opie nie powiedział, że opie...
Już zmęczony. Nie widziałem.
Nie, no hopie, jak to zmienia tego, losy wszechświata. Ła!
Źródła. Marzenie moje chyba się spełniło. Coś mam coś posiłku mnie pieściło. No i tam odle owijać. Biorę jak kula z mego braku.
Pracować.
Czekaj, czekaj.
<laughs> Jak speedrun opie. Jak oni lecą od tej gaśnicy, ty.
I na wejściu każe pokazywać faję. Kolejny facet z parą się degustuje. Mam nadzieję, że prosto ze źródła.
No zbieraj to. O, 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 o.
Madre boy.
Do, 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 z powrotem do, do tego. Ej, spoko, że to jest unlimited opie. Gaśnica. Ty, no co jest? Gości opie nie da ten, czekaj.
Tam on. Daddy do mnie mówi.
Tak kończą opie złodzieje. Czekaj, ty, no to trzy szorciki może z tego będzie. Czarnuch! Jak poleciał, ty.
Piłem.
I ty wyglądasz opie jak stróż, stróż prawa opie z tą miotłą opie. Kapitan miotła opie. <laughs> Prezes miotły opie.
Kierownik od miotły. Ja tu jestem kierownikiem. Ja tu zarządzam kurzem miotełowym.
Leżysz, leszczyku. Szybciej z tym kartonem, lecisz, babo. Ty, no i wraca się, nie. To on do zwolnienia. Odkurzacz opie. Ty, gościu, jaki kurde ten.
I gave you my heart, but the very next day you gave it away.
Było one, one, one take. Czekaj, jak on go... Ło, panie, co z tym kartonem opie robisz? Ty, i on ich opie wraca się. On biegnie z kartonem? Dostanie z gaśnicy i opie nagle wraca. Nie wiem, dziwne. O, tutaj gościu w krawacie. Parę słów do mikrofonu. O, właśnie. O, złodziej, złodziej. Lejemy go. On za bardzo... I jeszcze czarnuch, nie. Nie, Stefan. Do sklepu z powrotem, opie. Oddać towar na półki. Za karę złodzieju. Albo spalę ci chałupę. Chociaż czekaj, murzyny może nie mają, opie. On ma lepiankę.
Nie, no gaśnica to jest kurde, ej, to jest lepsze od miotły. Urodziłem się w miejscowości. Halo, halo! Wszyscy tutaj zgromadzeni, mam dla was jedną ważną wiadomość. Ach! Poszło z farszem. Ej, tu się, ej, tu pane, tu jest ta cima. W sensie tu jest cima. Tu nie ma światła, trzeba by tu było lampę jedną zmontażować. Ty, a czekaj, bo tu jest lampa, a się nie świeci, nie? Czy to jest... A, to jest klima. A tu bym walnął jedną lampę, nie?
Panie, ja bym tutaj zmontował na trochę lampę, bo tu jest cima, tu jest tak ciemno. Tu bym dał lampę tak.
A wiesz, ile to energii zżera? Tak nie mogę.
Jak to energii? Pa, ile tutaj zżera, tu opie, to patrz, tu byś tu wziął dwa ledy z tego i tam byś opie przeniósł. No i opie i wszystko.
Za dużo, kurwa.
No jak to? I do pieca.
Co za dużo, że chłopie nie myślą.
Nie no, trzeba. Chrońmy naszą planetę, opie. Czekaj, ochroniarzu chyba nie zrobiłem z policjantem. Wow, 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 wow! Ten ma opie jeszcze... Nie no, co ten ochroniarz robi, opie? Nic nie robi. O, pan jest wycisz-, wyczyszczony. Został opie z gaśnicy. Dozwo-, dozwolone tylko fajne osoby? A D L C trzeba wykupić. <clears throat> What the... O kurde, ty czekaj. Wow, jaki smok. Poli się, hopie.
Gdzie?
Tutaj przy ochraniarzu, hopie, tym słoniem. Pa, hopie, poli się. Ale dym, hopie. Gdzie jest ten renifer, hopie?
Tak na serio?
No, patrz. Pa, jaki dym, hopie.
Oho.
O, hopie.
A mi się...
Tam gdzieś czeka na nas już. <laughs> Jak poleciał. Panie, bo tu, ole kurde, tu się opie dymi. Tu się poli. Sklep się poli. Styrta się poli.
Co jest? Złodziej! Gdzie jest? Tu jest. Leży z leszczyku. Ty, jak ucieka cwaniak. I to baba. O nie, baba nie będzie kraść.
Zarąbnąłem.
O nie, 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 nie. Ile nakradła, ty? To jest niemożliwe, przecież to jest nie do wzięcia. Ty, no i patrz, opie.